Dzień dobry, tutaj Listek Elf. Proszę Państwa, jak ostatni raz rozmawiałem ze swoją znajomą Chinką z Chin, to rozmawialiśmy o rozmaitych tematach, które tego kraju dotyczą i o tym, co tu z naszego punktu europejskiego widzenia jest najciekawsze, system punktowy, czy działa, czy nie działa, czy w Chinach jest rzeczywiście taki zamordyzm, jak u nas w mediach się przedstawia. Jeśli nie, to dlaczego u nas tak się mówi? Jeśli tak, to jak się w tym systemie żyje? No i moja znajoma Chinka jest bardzo otwarta i bardzo chętnie o tych wszystkich swoich doświadczeniach we własnym kraju opowiada. Zupełnie otwarcie można z nią rozmawiać na temat ustroju, rządu tego komunistycznego kraju. Jednak w momencie, kiedy z moich ust padło słowo Tajwan, moja znajoma Chinka natychmiast się usztywnia i mówi: Chiny są jedne. Jeszcze nie zadałem pytania, a już usłyszałem, że Chiny są jedne. Nie ma dwóch państw chińskich, Chin i Tajwanu. Chiny są jedne. I mimo moich kolejnych prób podjęcia tego tematu, temat Tajwanu się skończył. I kończył się zawsze tak samo. Chiny są jedne. I teraz tak, proszę Państwa, Tajwan to dla Chińczyka nie jest inne państwo, tylko to jest zbuntowana prowincja, to jest część Chin, nad którą Chiny kontynentalne w tej chwili po prostu nie mają władzy. To, że Tajwan to też Chiny, to jest państwowy dogmat. Z tym się nie dyskutuje. To jest przenoszone przez wieloletnią propagandę, to jest nauczane w szkołach i tego nie podaje się w wątpliwość. Co oczywiście z chińskiego punktu widzenia jest absolutnie zrozumiałe. Chińczycy, Chiny po prostu czekają na ten ważny moment w historii, kiedy Tajwan wróci do macierzy. Takie myślenie nie jest oczywiście charakterystyczne tylko dla Chińczyków. Polacy przez cały okres komuny marzyli o tym, żeby Lwów wrócił do Polski. Teraz już chyba się tak nie marzy, ale na przykład Niemcy cały czas mówią o tym, żeby Śląski Pomorze wróciło do Niemiec. Greccy, Cypryjczycy czekają na to, żeby północna część Cypru wróciła do ich kraju. Czy tak się stanie w którymkolwiek z tych przypadków, czy tak się nie stanie, to już jest zupełnie inna sprawa. Chciałbym się dzisiaj jednak zastanowić nad tym, dlaczego Tajwan jest aż tak istotny. Dlaczego on jest aż tak istotny dla Chin i dlaczego jest tak istotny dla Stanów Zjednoczonych. Oczywiście powodów jest cała masa. Na Tajwanie produkuje się półprzewodniki, które używane są w przemyśle na całym świecie. Tajwan to centrum produkcji rowerów. Na czym byśmy jeździli, gdyby nie tajwańskie rowery? Jednak, proszę Państwa, oprócz wszystkich tego typu argumentów, kluczową sprawą dla Tajwanu jest jego położenie. Mam wrażenie, że gdyby nie położenie Tajwanu, to niechby na nim się produkowało wszystkie półprzewodniki tego świata i wszystkie rowery tego świata, to mimo wszystko nie byłby taki istotny ani dla Chin, ani dla Stanów Zjednoczonych z prezydentem Trumpem na czele.
A więc, proszę Państwa, Chiny są absolutnie zblokowane, jeśli chodzi o morza. Leżą teoretycznie prawie nad Oceanem Spokojnym, jednak nie mają swobodnego dostępu do mórz i oceanów tego świata. Oczywiście statki handlowe pływają z Chin i do Chin. Ruch jest ogromny, ale to, czy te statki w ogóle będą pływać, jest uwarunkowane, co Chińczyków musi nieźle drażnić, przez Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone od lat 70. budują tak zwany First Island Chain, który właśnie separuje Chiny od Oceanu Spokojnego. Przede wszystkim jest to Japonia, na której znajdują się amerykańskie bazy wojskowe. Następnie Korea Południowa, gdzie również stacjonują amerykańscy żołnierze. Następnie mamy właśnie Tajwan, a następnie mamy Filipiny, na których wprawdzie typowych amerykańskich baz wojskowych nie ma, ale umowa ze Stanami Zjednoczonymi powoduje, że wojska amerykańskie mogą z terenu Filipin korzystać. Jeśli tak, a zaznaczyłem to dla Państwa na tej mapce, którą w tej chwili widać, to swobodne wyjście na świat Chińczycy mają wyłącznie przez Morze Południowochińskie, które leży pomiędzy Chinami a Indonezją i Wietnamem, a właśnie Filipinami. Problem jest taki, że Morze Południowochińskie również nie zapewnia pełnego dostępu do oceanów. Takim wąskim gardłem jest cieśnina Malaka pomiędzy Indonezją a Malezją. To jest wąski przesmyk morski o szerokości 30 paru kilometrów, przez który już w tej chwili przepływa 40% wszystkich statków handlowych z Chin i do Chin. A jeśli weźmiemy pod uwagę dostawy surowców do Chin, to absolutna większość statków zaopatrujących Chiny w ropę, węgiel i inne surowce przepływa przez cieśninę Malaka. I teraz, proszę Państwa, zobaczcie, jaka jest sytuacja. Chińczycy praktycznie nie mają innej drogi morskiej niż przez Morze Południowochińskie i cieśninę Malaka. Zdani są po prostu na przepływanie swoimi statkami przez morza, które są kontrolowane przez Stany Zjednoczone. I teraz tak, gdyby Chińczycy przejęli Tajwan, zaznaczony na mojej mapce czerwonym kółkiem, otworzyłoby się swobodne przejście, niekontrolowane przez nikogo, na Morze Filipińskie i dalej na Ocean Spokojny. Chińczycy marzą o tym, żeby mieć taki przesmyk. Także chęć posiadania Tajwanu to nie jest chęć posiadania fabryk rowerów albo półprzewodników, które się tam znajdują. To nie jest konieczność przyłączenia do Chin zbuntowanej prowincji. To jest dążenie do tego, żeby mieć swobodny, niekontrolowany przez Stany Zjednoczone dostęp do morza, dostęp do oceanu. I teraz, proszę Państwa, co by się stało, gdyby Chińczycy ten Tajwan na przykład zaatakowali? No, po pierwsze, Pytanie, w jaki sposób by go zaatakowali? Czy by tam wpłynęli na tą górzystą wyspę desantem i czołgami, czy raczej by go zbombardowali rakietami? Powiedziałbym, zbombardują cały Tajwan rakietami. Tajwan przestaje istnieć. Miasta leżą w gruzach, fabryki nie działają, na świecie pojawia się wielki kryzys półprzewodników, o rowerach nie wspomnę. No i jeśli udaje im się przejąć Tajwan, no to oczywiście on jest zrujnowany, no ale cóż, jest ich, zrujnowaną wyspę można odbudować, minie parę lat, fabryki z powrotem zostaną uruchomione już pod administracją chińską, a Chińczycy będą mieli to, co tak naprawdę chcieliby mieć, czyli dostęp do Oceanu Spokojnego. Ale najprawdopodobniej tak nie będzie. Stany Zjednoczone nigdy się na to nie zgodzą. Kontrola wybrzeża chińskiego i kontrola statków przepływających z Chin gdziekolwiek jest dla Stanów Zjednoczonych ultra ważna. Dzięki temu są w stanie utrzymywać Chińczyków w szachu. Powiecie, że otwiera się północna droga morska w kółko Kamczatki, przez Arktykę, prosto do Murmańska i dalej do portów Wielkiej Brytanii i Europy. Mówiłem o tym w swoich filmach. No tak, problem jest taki, że ta północna droga morska jest również kontrolowana przez Stany Zjednoczone. Z Chin nie ma szans. Teoretycznie można by towary dowieźć do Władywostoku i ruszyć z rosyjskiego portu, ale Władywostok jest tak położony, że również statki pływające do Władywostoku i z Władywostoku muszą przepłynąć przez wody terytorialne Japonii, a jak wiadomo, Japonia jest naszpikowana amerykańskimi żołnierzami. W związku z czym Chinom nie pozostaje nic innego, jak militarnie w którymś dobrym momencie zaatakować Tajwan. Co by to spowodowało? Więc proszę Państwa, to jest zupełnie obojętne, czy Chiny przejęłyby Tajwan pokojowo, czy niszcząc go całkowicie, ponieważ atak na Tajwan spowodowałby natychmiastowe zablokowanie cieśniny Malaka i natychmiastowe zablokowanie wszelkich transportów do Chin. Żaden statek z surowcami nie przepłynąłby już przez Morze Japońskie, przez Morze Wschodniochińskie, a nawet przez Morze Południowochińskie. Stany Zjednoczone włączyłyby blokadę Chin. Dla Chin byłoby to gospodarcze samobójstwo. Wygenerowałoby to kryzys na całym świecie. Zakładając, że gospodarki największych państw światowych, w tym Stanów Zjednoczonych, są od gospodarki chińskiej w pewnym sensie zależne. Pojawiłaby się otwarta wojna ze Stanami Zjednoczonymi. Chiny sobie po prostu na to nie pozwolą. Dlatego Tajwan jest wykorzystywany jako karta przetargowa, jako sposób nacisku, jako narzędzie dyplomatyczne, jako straszak z obu stron. Używając Tajwanu Chińczycy będą negocjować. Używając Tajwanu Chińczycy będą się rozpychać na tym świecie. Ale bardzo wątpliwe jest, żeby go w najbliższym czasie przynajmniej przejęli.
Na to musiałyby się po prostu zgodzić Stany Zjednoczone. A to jest tak wątpliwe, że graniczy praktycznie z niemożliwym. No i tak, proszę Państwa, my tu sobie dyskutujemy o Tajwanie, a tymczasem Chińczycy, wiedząc dobrze, w jakiej są sytuacji, powolutku, po cichutku, ale skutecznie zaczynają rozpychać się w Ameryce Południowej, w Afryce, budując tam porty, budując tam infrastrukturę transportu i zapewniając sobie korzystanie z tam znajdujących się surowców, a później z tamtych rynków zbytu. Także proszę Państwa, Tajwan to jest w tej chwili teatrzyk. Prawdziwy biznes i prawdziwe interesy Chińczycy robią w Afryce. Także mamy tutaj do czynienia raczej z konfliktem geopolityczno-psychologicznym, a nie z konfliktem militarnym, którego najprawdopodobniej z powodów, o których mówiłem wcześniej, po prostu nie będzie. Także zachęcam wszystkich, żeby specjalnie o Tajwan i Tajwańczyków się nie martwili. A swoją drogą, wiecie Państwo o tym, że na Tajwanie się pisze innym chińskim niż w Chinach? Zainicjowana pod koniec lat 40., a przeprowadzona w latach 50. reforma pisma chińskiego w Chinach kontynentalnych wprowadziła tak zwany zapis uproszczony, chiński uproszczony. Natomiast na Tajwanie zachował się tradycyjny chiński. Po prostu władze Chin doszły do wniosku, że zbyt dużo kreseczek trzeba stawiać, żeby napisać jeden ideogram i że można to w jakiś sposób uprościć. I Chińczycy na kontynencie używają już od wielu, wielu lat chińskiego uproszczonego. No i tu nasuwa się oczywiście pytanie, czy ci Chińczycy kontynentalni jak coś napiszą, to Tajwańczycy potrafią to przeczytać i odwrotnie. No więc okazuje się, że nie zawsze, ale w jedną stronę jest łatwiej niż w drugą. A mianowicie Tajwańczycy są w stanie przeczytać w większości chiński uproszczony, dlatego że zauważają, od jakiego znaku ten uproszczony znak pochodzi. Po prostu widzą znak, który coś przypomina, w którym kilku kresek brakuje. Natomiast Chińczycy przyzwyczajeni do uproszczonego chińskiego bardzo często nie radzą sobie z przeczytaniem chińskiego tradycyjnego, bo nie wiedzą, o co chodzi. Ta reforma pisma chińskiego była wielokrotnie krytykowana, przede wszystkim z tego powodu, że zrywa z tradycją i znaki chińskie przestają być w 100% ideogramami, czyli pismem, którym znak złożony z kilku innych mniejszych znaków niesie ze sobą sens. Po uproszczeniu ten sens najczęściej znika i Chińczyk, patrząc na znak, wie, co on znaczy, ale nie wie, jaka jest etymologia tego wyrazu. To taka ciekawostka. Tymczasem zachęcam wszystkich, żeby się nie martwili specjalnie o Tajwan. Najprawdopodobniej w ciągu najbliższych lat niewiele się zmieni, ale ponieważ nigdy nie wiadomo, gen imperializmu w Chinach, podobnie jak w Stanach Zjednoczonych, Turcji, Rosji, jest cały czas silny, także rękę na pulsie trzeba trzymać. Tyle na dzisiaj. Listek Elf. Pozdrawiam wszystkich. Na razie, odezwę się jeszcze. Cześć!